Drodzy Państwo, już za kilka dni czeka nas bardzo ważny wybór.
Każdy Państwa głos to bezcenna cegła.
W związku z tym zdecydowałam, że pomogę Państwu dokonać tego wyboru i przygotuję skrót z trzygodzinnej debaty, którą zorganizowała Telewizja Polska w likwidacji.
Proszę Państwa, myślałem naprawdę, że jeżeli chodzi o T V P w likwidacji, że to będzie poważna, merytoryczna dyskusja. Ja niczego się nie dowiedziałem.
Muszę powiedzieć, że całkiem fajny teleturniej, jak oni kłamią.
Słyszeliście slogany, bójdy de facto na resorach, powtarzane przez kandydatów tak zwanych marionetkowych.
Z naciskiem oczywiście na najciekawsze momenty.
Pierwszy raz podczas tych wyborów telewizja publiczna zaprosiła kandydatów.
A oto kandydaci.
Krzysztof Stanowski.
Bonjour.
Joanna Senyszyn.
Dzień dobry, kochani.
Marek Woch.
Dobry wieczór.
Marek Jakubiak.
Kłaniam się.
Artur Bartoszewicz.
Dobry wieczór paniom, dobry wieczór panom.
Magdalena Biejat.
Dobry wieczór.
Karol Nawrocki.
Dobry wieczór.
Rafał Trzaskowski.
Dobry wieczór Państwu.
Szymon Hołownia.
Dobry wieczór.
Maciej Maciak.
Witam serdecznie.
Adrian Zandberg.
Dobry wieczór.
Grzegorz Braun.
Szczęść Boże.
Sławomir Mentzen.
Dobry wieczór Państwu.
Trzeba przyznać, że debata zorganizowana była z wielkim rozmachem.
Muszę pogratulować, bo Jacek Kurski piękne studio tu wybudował.
Co niektórzy zazdrościli.
Trzeba budować przedszkola i szkoły, tak jak ja to robię w Warszawie. W ogóle wybudowałem jeden szpital od podstaw.
Choć debata organizowana była przez Telewizję Polską w likwidacji, to T V N nie zapomniał o autopromocji.
I znalazłem w T V N dwadzieścia cztery możliwość robienia niezależnego dziennikarstwa.
Sama debata pozostawiała wiele do życzenia.
Nieprawdopodobny jest to spektakl, muszę powiedzieć. Uczestniczymy w jakimś teleturnieju. E, minuta na e, odpowiedź, jak zaprowadzić pokój na świecie.
My dyskutujemy często w ramach zadawanych pytań na temat rozwiązań, które nie leżą w kompetencjach prezydenta.
W tej debacie uczestniczą po prostu niewłaściwe osoby. Tu powinien stać Donald Tusk i powinien stać tu, stać tu Jarosław Kaczyński.
Coś na, tutaj Woronicza się niedobrego dzieje.
Media głównego ścieku.
Ale powróćmy może do samej debaty. Poruszane były kwestie ważne i inne.
Ustawa o zakazie smartfonów w podstawówkach.
Ja bym proponował wrzucić jeszcze tam do tego projektu nienoszenie szminek w tornistrach.
Ja, szanowni państwo, nie będę się bała.
Można było się tego spodziewać, choć zawsze przykro, że nawet pytania na tak kontrowersyjne i ważne tematy jak aborcja były zmanipulowane i tendencyjne. Ale zobaczmy, jak z odpowiedzią poradzili sobie kandydaci na prezydenta R P.
Polska wyludnia się w dramatyczny sposób. Za siedemdziesiąt pięć lat może być nas mniej niż dwadzieścia milionów. Jednocześnie z badań wynika, że Polki rezygnują z macierzyństwa, bo boją się antyaborcyjnego prawa, które zagraża ich życiu. Zatem katastrofa demograficzna jest ściśle z tym prawem powiązana. Co chce pan, pani zrobić, by to zmienić?
Drodzy Państwo, kolejny raz widzicie, w jaki sposób dzieli się społeczeństwo. Wystarczy powiedzieć aborcja.
Już sama forma zadania tego pytania diagnozuje niejako problem.
Dawno nie słyszałem tak wielkiej bzdury, że Polki nie chcą mieć dzieci tylko dlatego, bo nie mogą ich potem zabić.
Najpierw zajmijmy się dziećmi, które jeszcze żyją, z naciskiem na jeszcze.
Tutaj chciałabym bardzo pogratulować panu Stanowskiemu za nawiązanie do zbiórek, które mają miejsce w całej Polsce. Rodzice dzieci chorych na przykład na dystrofię mięśniową Duchenne'a stoją przed niemożliwym zadaniem zebrania milionów złotych na leczenie swoich dzieci. Ale nie tylko pan Stanowski postanowił wesprzeć tego typu zbiórki.
Ja chciałbym tutaj, nie umawiałem się z panem Krzysztofem Stanowskim, dostałem list, szanowny pan Marek Marian Woch, kandydat na prezydenta, Siepomaga Wiktoria Kępa, proszę państwa, znowu zbiórka. Ja rozmawiałem dzisiaj z mamą Eweliną, proszę wesprzeć, proszę państwa.
I ja skorzystam tutaj z okazji, żeby poprosić Państwa o pomoc dla rodziców Alanka, który cierpi właśnie na dystrofię mięśniową Duchenne'a. Jego rodzice muszą zebrać niewyobrażalną kwotę siedemnastu milionów złotych. Do tej pory udało im się zebrać niecały milion, więc kto może, niech wspiera nie tylko Ignasia, ale też rodziców, na przykład Alanka. Ale wracając do debaty, podczas odpowiedzi kandydatów na pytanie dotyczące aborcji po wypowiedzi pana Stanowskiego, redaktor Wysocka-Schnepf postanowiła dołączyć do debaty, nie zostawiając miejsca panu Stanowskiemu już na ripostę, ale kontynuując pytania kolejnych kandydatów.
To w uzupełnieniu do pana Stanowskiego jeszcze zacytuję pana profesora Bartoszewskiego, który niegdyś mówił, że kiedy pijany zwymiotuje na mnie w autobusie, to nie jest to obelga, jest to nieprzyjemne, nie każdy może mnie obrazić. A teraz głos zabierze pan Marek Jakubiak.
Ja nie sądzę, żeby panią ktoś chciał tutaj obrażać. Natomiast mówienie o tym, że prawem, prawem kobiety po to, żeby mieć dziecko, to prawem trzeba mieć tą możliwość zabijania dziecka, to jest dla mnie taki absurd, nie do pojęcia. Średnio inteligentny człowiek wie, że pani uprawia teraz propagandę.
Proszę Państwa, jeżeli mamy mniejszą dzietność, to znaczy, nie miejcie żadnych wątpliwości, że ktoś chce, żeby tak było.
Politycy pokazali, klasa polityczna, że mają za nic Polki i Polaków.
Nieaktualne jest pana stwierdzenie, że pańską rolą jest stworzyć prawo najbliższe prawu boskiemu, a aborcja to ciężkie przestępstwo. To już nie są pańskie poglądy.
Moje poglądy są jasne i niezmienne. Są to różne perspektywy, choć wartości i poglądy się nie zmieniają. Dziś dość już tych, którzy ganiają z prawa na lewo, składając świadectwa.
Kilka pytań, jakie zadaje ZUS. Kilkanaście pytań, proszę państwa. Dlaczego pracodawca zatrudnił i dlaczego kobieta zaszła w ciążę? I to robi lewicowy rząd.
Legalne dzieciobójstwo to wyjście naprzeciw potrzebom nieodpowiedzialnych mężczyzn.
To jest oczywiste dla każdej kobiety, że dostęp do aborcji jest ważną decyzją w momencie, kiedy jest ważnym warunkiem w momencie, kiedy podejmuje decyzję o zajściu w ciążę.
trzydzieści procent młodych kobiet nie chce mieć dzieci, a siedemdziesiąt procent z nich nie chce mieć dzieci, bo po prostu nie lubi dzieci.
Podczas debaty padło również pytanie dotyczące tego, dlaczego Polacy nie ufają politykom. I tutaj muszę przyznać, że wielu z debatujących odważyło się na szczerość.
Politycy? Politycy szkodzą.
Politycy to rzeczywiście są bardzo źli oraz leniwi ludzie, którzy w swoim normalnym życiu nie są w stanie sobie poradzić.
Dzisiaj polityka to jest po prostu obsadzanie spółek, obsadzanie urzędów i tym się zajmują dzisiaj politycy, nie myśląc o społecznych problemach.
Politycy traktują majątek publiczny, majątek wspólny tak jak koryto, do którego ustawiają się w kolejce, mając odpowiednią legitymację partyjną.
No cóż, okazja czyni złodzieja.
Trzeba po prostu też się pilnować.
Marszałkiem Sejmu jest człowiek, który magistra szuka ciągle i nie może znaleźć tego magistra.
Ja mówię po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Pan Rafał Trzaskowski, niemieckie fundacje.
Jakim cudem ktoś o tym poinformował opinię publiczną? Dlaczego dziennikarze poszli tym śladem?
Popieram ten głos oburzenia.
Polityka to gra oszustów. Wygrywa najlepszy z oszustów.
Ci, którzy dziś w kampanii wyborczej obiecują państwu to czy owo, nie są wiarygodni.
Ja uważam, że moja droga do polityki powinna być wzorem dla wszystkich.
Były też pytania dotyczące Ukrainy, roli Polski w Unii Europejskiej i naszej relacji ze Stanami Zjednoczonymi.
Jak będziemy myśleli o tym, że nam Francja przyjdzie z pomocą, to zajdziemy dokładnie tak daleko, jak żeśmy w trzydziestym dziewiątym zaszli.
Położyłem w Sejmie ustawę, która ma zabezpieczyć nas przed polexitem. To
Ponad siedemdziesiąt procent prawa obowiązującego w Polsce jest uchwalane w Unii Europejskiej.
To właśnie o to chodzi, żeby Europejczycy mówili dokładnie to, co my im mówimy.
My w Unii Europejskiej nie możemy być kamerdynerami spraw niemieckich czy francuskich.
Za nami, na naszej wschodniej granicy zaczyna się E, najbardziej perspektywiczny rynek wszelkich promocji.
Te ceła, cła.
Pierwsi pomogliśmy, powinniśmy pierwsi stać w tej kolejce. Po...
Musimy przygotowywać się na nowy y, ład krajowy, na nowy ład światowy.
Nie należy wieszać polskiego interesu, polskiej racji stanu u cudzej klamki, niezależnie od tego, gdzie ta klamka jest zamocowana.
Nie dążmy do dalszej integracji Unii Europejskiej, bo takich sytuacji, w której polscy politycy nie będą mieli żadnych możliwości, żeby dbać o polskie interesy, będzie po prostu coraz więcej.
Nie można mieć każdego poglądu na każdy temat, zależnie kto pyta.
Trzeba po prostu odzyskać niepodległość.
I to trzeba prezydentowi Trumpowi tłumaczyć. Nie robić sobie z nim zdjęcia, tylko dokładnie z nim na ten temat rozmawiać i rozmawiać z politykami republikańskimi, że to jest zagrożenie dla porządku światowego.
Boli, widzę, moja wizyta w Białym Domu, moich starszych kolegów bez kręgosłupa.
Nie można pozwolić na to, aby Rosja się rozbestwiła.
Natomiast to, co my powinniśmy robić jako Polska i jako Unia Europejska, to doprowadzić do tego, żeby kupić sobie miejsce przy stole negocjacyjnym.
Już teraz widać gołym okiem, że wojny nie będzie.
W dyplomacji obowiązuje jedna zasada. Albo siedzisz przy stole, albo jesteś w karcie dań.
Ci ludzie są specjalistami od dyplomacji, oni wręcz wykładają nam dyplomację, meandry dyplomacji, a potem jadą do Kijowa wagonem drugiej klasy.
Drodzy Państwo, podczas debaty oczekuje się też pojedynków na słowa. A czy riposty były cięte? Sami zobaczcie.
Dzisiaj złożyłem w sądzie pozew przeciwko kłamstwom pana kolegom z Prawa i Sprawiedliwości.
Proszę być ostrożny, panie marszałku, bo po tym, co pan mówi, żeby pan się nie spodziewał pozwu.
Wie pan, ja tam nic nie mam w żadnej teczce w służbach specjalnych.
Polityk powinien iść e, załatwiać sprawy ludzi, a nie swoje sprawy.
Recydywista politycznego kłamstwa rozpoczął od ocen moralnych.
Czy ta chucpa i bezczelność jest po prostu nieprawdopodobna?
Pan marszałek jest prezesem dwadzieścia pięćdziesiąt partii, którą potocznie nazywamy żółtymi. Odpowiedzialność swoją mają za Ministerstwo Ochrony Środowiska. Ten znak Polski Walczącej jego członkowie wyrwali ze ściany i wyrzucili. Nie mogę odnaleźć tego.
Bo był remont. Bo był remont.
Kandydaci lewicy, eurokomuny, którzy tutaj przejawiają troskę o brak mieszkań dla polskiej młodzieży, jednocześnie opowiadają się za implementacją norm Unii Europejskiej, które skutecznie blokują rozwój mieszkalnictwa.
Jest pan nie po raz pierwszy źle poinformowany, panie Braun.
Pan, pan i pana zwolennicy, panie Szymonie, deklaratywnie stajecie w obronie Konstytucji Rzeczpospolitej. Proszę powiedzieć, jak ocenia pan działalność telewizji publicznej i radia publicznego w kontekście zapewnienia praw równego prezentowania wszystkich kandydatów w tych wyborach? Co pan wie na ten temat?
My nie podjęliśmy w wystarczającym stopniu misji odkolesiowania spółek Skarbu Państwa. My nie zrobiliśmy tego, na co umówiliśmy się ze swoimi wyborcami.
Panie przewodniczący, ja już raz zadawałem panu to pytanie w debacie, ale wtedy pan uciekł od odpowiedzi. Mam nadzieję, że dziś pan od niej nie ucieknie. Obiecywaliście przed wyborami, że skończycie z koryciarstwem, że skończycie z tymi złymi praktykami PiSu, jeżeli chodzi o spółki Skarbu Państwa. Minęło półtora roku, nie zmieniło się nic, oprócz tego, że zamiast legitymacji PiSu teraz są legitymacje Platformy.
Miał pan szansę być w rządzie, miał pan szansę walczyć z tymi wszystkimi kwestiami, o których pan opowiada, a pan przez cały czas się ustawia jako recenzent.
To, co nie udało się mafii reprywatyzacyjnej, udało się mieście Warszawa za rządów Rafała Trzaskowskiego.
Totalna bzdura.
Gratulacje. Jest pan skuteczniejszy niż mafia reprywatyzacyjna. Nie?
Niech pan sobie żartów nie robi decyzją prezesa.
Panie doktorze Trzaskowski, pan i pana zwolennicy deklaratywnie stajecie w obronie Konstytucji Rzeczpospolitej, równocześnie forsujecie Europejski Zielony Ład. Czy Europejski Zielony Ład jest zgodny z polską konstytucją? Co pan wie na ten temat?
Już nie ma Europejskiego Zielonego Ładu.
Banki do, dochrapały się własnej ustawy i uprzywilejowanej pozycji na rynku.
Ale rozumiem, że pan wykorzystuje teraz czas na y, pytanie.
No ale ja rozumiem, co ja robię, proszę mi nie zwracać uwagi.
On ma jakąś totalną obsesję, znaczy nie koncentruje się pan na tym, co najważniejsze, tylko na jakichś obrazkach medialnych.
Ty możesz to ukrócić jednym podpisem, jedną decyzją. Nie potrzebujesz się o tego dogadywać z cwaniakami z Platformy czy z P S L u. Dlaczego tego nie uciąłeś?
Wiesz dlaczego? Dlatego, że ten Sejm, którym kieruję, jest Sejmem demokratycznym, a nie Sejmem dyktatorów. U nas jest dyktatura zasad i regulaminu Sejmu.
Czy po krytyce, która pana spotkała, ma pan już pomysł, jak ochronić osoby starsze przed nadużyciami ze strony takich y, cwaniaków jak pan?
Dobrze zadanie pytanie, pani marszałek. Odpowiedziałbym, że gdyby każdy uczciwy człowiek zachował się tak jak ja, to mielibyśmy lepszą Polskę.
Często i ty, i Włodzimierz Czarzasty mówicie o sprawczości. Czy te drobne sprawy, ogryzkowa renta wdowia czy pilotaż krótszego czasu pracy w paru firmach są warte załamania publicznej ochrony zdrowia?
W przeciwieństwie do ciebie, Adrian, ja nie szukam wymówek, żeby nie robić rzeczy.
Magda, o czym ty mówisz? Przecież bez was ten rząd nie da więks- nie ma większości.
Na wiralowym filmiku w internecie dwie niepełnoletnie dziewczyny mówią, że zagłosowałyby na pana, bo lubią piwo i wódkę.
Czy pan podziela opinię swojego głównego doradcy do spraw wojskowości, pana Jacka Hogi, że służba wojskowa kobiet robi z niej babochłopy? A już jak pan się tak pięknie prezentował w poprzedniej rundzie, to tylko dodam, że jest pan jedenasty od końca, jeśli chodzi o aktywność poselską na głosowaniach.
Mamy kierownika placówki w Waszyngtonie, który nazwał Donalda Trumpa niezrównoważonym. W Rzymie mamy ambasadora, który mówił, że Polska i Unia Europejska powinny płacić na Nord Stream, więc mam do pana pytanie, czy podpisałby pan nominację ambasadorom Klichowi i ambasadorowi w Rzymie Schnepfowi?
Panie Karolu, decyzje tego typu to ja będę podejmował, jak zostanę prezydentem R P.
Ta kampania jest wybitna ze, ze strony Telewizji Polskiej. Żadnych długich wywiadów z kandydatami, nie da się ich poznać. Jakaś jedna debata z krótkimi odpowiedziami e, to po prostu żart, a nie realizowanie misji publicznej. Za to sto programów, w których słyszymy, że pan jest wspaniały, a pana kontrkandydaci głupi. Nie wiem, czy na tym powinna polegać misja telewizji.
I proszę mi wierzyć, ja nie miałem, panie Krzysztofie, z tym absolutnie nic wspólnego.
I dzisiaj powtarza?
Nie wiem, czy to prawda, bo nie oglądałam, ale podobno w tym pisowskim ośmioleciu to pan Stanowski miał program w T V P Kurskiego i to może by wyjaśniało tę obsesję, którą realizuje teraz. Teraz pytanie zadaje pan Rafał Trzaskowski.
Litości.
Ja bym prosił, żebyście państwo przypomnieli treść pytania, bo wtedy ludzie zobaczą, jak odpowiadający odbiegli od tej treści.
Ale teraz jest czas na państwa pytanie.
To państwo tu zadajecie sobie pytanie.
My już
Mieliśmy mówić o stosunkach międzynarodowych, ja tu słyszę, proszę państwa, o czołgach i bombach. I taka piosenka mi się przypomniała, co wy macie w głowie? Czy te czołgi wasze, te bomby e, e, jak zombie?
To jest niepoważne. Przecież to, to jest, to są wybory prezydenta, czy wybieramy kogoś, kto ma najlepszą ripostę.
Oprócz obrzucania się oskarżeniami, padły też pewne propozycje. Posłuchajmy jednej z nich.
Może sam pan zostanie ambasadorem w Waszyngtonie, ja zostanę prezydentem, a pan Bogdan Klich wróci do Polski.
Na koniec chciałabym też powiedzieć o kilku rzeczach, które zwróciły moją uwagę i tutaj zastanawiałam się nad stworzeniem teorii spiskowych. A mianowicie czerwone oczy pana Trzaskowskiego. Macie pomysł, skąd się wzięły?
I na nasz przemysł obronny. Chcą wydawać pieniądze na granicę.
Piszcie w komentarzach. Druga sprawa to ta tajemnicza koperta, którą pan Rafał Trzaskowski wręczył panu Nawrockiemu.
A to jest ostatnia szansa, propozycja, żeby się zachować w sposób uczciwy. Proszę bardzo, panie Karolu. Niech pan przyjmie, przeczyta pan, przeczyta pan sobie i zobaczy pan.
Łapówkę, łapówkę mi pan wręcza.
Czy była to propozycja współpracy? Czy był to jakiś szantaż, jakieś materiały z teczki, którymi pan Trzaskowski chciał zagrozić Nawrockiemu? A może był to tylko P R-owy zabieg i czysta kartka w kopercie? Piszcie w komentarzach, co myślicie. I nie zapomnijcie, proszę, żeby wesprzeć chociaż jedną ze zbiórek. Rodzice dzieci chorych chociażby właśnie na D M D muszą zebrać naprawdę niewyobrażalne kwoty. Ja proponuję zbiórkę na Alanka siepomaga kropka pl ukośnik ratuj myślnik Alana. Do następnego.